A tacy mogą.
No, ile zasiłku miałyśmy na jedno dziecko?
40.
Kochana, 32 chyba.
35 zł. 35, 2, no.
No.
A teraz 800, no wie pan, to...
I człowiek pracował i musiał sobie dawać radę i żadnych wsparci nie było.
Wie pan, no trudno coś jest powiedzieć.
800 plus.
Pewnie, że powinno, bo to młodym pomagało bardzo moim zdaniem.
Ale wszystkim dawać, nie pracującym też? Pracującym?
No ale niektórzy jak mają czworo dzieci, to jak pójdzie do pracy? Niech mi pan powie.
Nie no, chociaż jedno mi chodzi na przykład.
Nie, nie, no matka powinna być, ale ojciec powinien pracować. To ja się z tym nie zgadzam, bo to nie może być, żeby ojciec siedział w domu i żyli z
To tak. Oboje nie pracowali.
No niektórzy żyją z tego, wie pani o co, mamy czwórkę, no to...
zasiłku. Nie, nie, ja wiem, nie. Nie, wie pan, to nie tak. Żona owszem, niech siedzi, dopilnuje dzieci. Ja jestem za tym, do tych 3 lat, dopóki to dziecko do mnie pójdzie do przedszkola, ale ojciec? No nie.
Na żłobki powinny być darmowe jakieś przedszkola.
Nie ma darmowego. Ja za komuny płaciłam, nie ma nic darmo, proszę pana.
Nie ma, nie ma. A właśnie, pani coś wychowywała, no czy tam ludzi pani wie.
No. Moja żłobka chodziła, płaciłam i do przedszkola dzieci chodziły, płaciłam. A czego teraz ma być darmo?
Nie, a czemu bez 800 plus tak samo ludzie sobie radzili? 30 lat temu, 20 i...
No.
A tacy mogą.
Ile zasiłku miałyśmy na jedno dziecko?
40.
Kochana, 32 chyba.
35 zł. 35, 2, no.
No.
A teraz 800, no wie pan, to...
I człowiek pracował i musiał sobie dawać radę i żadnych wsparci nie było.
Wie pan, no trudno coś jest powiedzieć, no jak z tym 800, no wie pan, ja no nie wiem, ale...
A ile tej emerytury minimum teraz, żeby żyć godnie według pani?
Chociaż ze 3,5.
Tak.
Czy pani nie chce milionów, tylko 3,5 chociaż i by wystarczyło?
Nikt o milionach nie mówi, panie, a na co mi miliony, żebym potem niespokojnie
Po co mi ta, po co mi? Toś
Już głupie się.
spała, głupie myśli były.
niespokojnie spać. Ta. <laughs> Wystarczyłoby nam.
Czy powinniśmy wprowadzić euro jeszcze taki temat, jako waluta?
Oj nie, oj.
Na Litwie mają, Chorwacji.
No i co z tego?
Są zadowoleni?
Był pan na Litwie, był pan w Chorwacji, był pan we Włoszech.
Nie, ale słyszałem, co tam się dzieje.
Ja we Włoszech byłam i wiem, jakie tam są, no zadowoleni, pluli, przeklinali.
Jak było? Zadowoleni są Włosi, czy nie? Ale nie, pójdzie w górę wtedy wszystko, by euro wprowadzili?
No proszę pana, jak nie? No jak? No niech pan weźmie sam w tej chwili. Jak ktoś ma emeryturę 2000 przeliczą na euro, no to ile będzie?
Tak.
No niech pan wyżyje w tej chwili.
Tak. I te
Nie, nie.
Ile wyjdzie 400 euro na miesiąc? No niech pan powie, no bez przesady, no nie czarujmy
opłaty trzeba robić, niestety.
W tych
się.
Wszystko, proszę pana, że powiedzieć, unieważniam, <laughs> deklaruję, że unieważnia te referendum, a teraz ja prosiłem, żebyście głosowali, <laughs> brali udział w
banknotach
Jak się to słucha, to się to.
referendum. Tak, to się...
no paliwo miało być na przykład, dużo osób mówi, nie ma, miało być po 5 zł. No i tak, gdzie to wszystko jest?
Gdzie to? No gdzie to? No gdzie?
Miało być 100 obietnic.
No, no.
Ile się udało zrealizować?
Ja nie mam żadnej obietnicy i
Zrobił coś dobrze ten rząd nowy, czy nic?
chyba wszystko źle.
No niech pan sam powie, jest pan młodym człowiekiem, niech pan sam powie, co pan zyskał na tym?
No ja to tak słabo, no. Dużo, dużo było obietnic.
Aha, no właśnie.
Nie zrealizował, a teraz chcą uciekać do Brukseli.
Benzyny były, wie pan, no tam to było, tam.
No w telewizji zmiany były na początku, no to tam coś pozmieniali w tej telewizji TVP.
No to pozmieniali, siłowo weszli na chama, to
Tak.
Tak powinno to wyglądać, takie zmiany na siłę wszystko?
pozmieniane i no to tak wygląda.
Dziennikarze wymienili wszystko i...
A, panie
No i co z tego, no i co z tego?
Ogląda pani te wiadomości nowe, się działo.
Nie, nie, to wie pan.
kłamca jeden, jak można tak w żywe oczy kłamać, proszę pana, że powiedzieć unieważniam, <laughs> deklaruję, że unieważnia te referendum, a teraz ja prosiłem, żebyście głosowali, <laughs> brali udział w referendum.
Jak się to słucha, to się to.
Tak, to się...
No paliwo miało być na przykład, dużo osób mówi, nie ma, miało być po 5 zł. No i tak, gdzie to wszystko jest?
Gdzie to? No gdzie to? No gdzie?
Miało być 100 obietnic.
No, no.
Ile się udało zrealizować?
Ja nie mam żadnej obietnicy i
Zrobił coś dobrze ten rząd nowy, czy nic?
chyba wszystko źle.
No niech pan sam powie, jest pan młodym człowiekiem, niech pan sam powie, co pan zyskał na tym?
No ja to tak słabo, no. Dużo, dużo było obietnic.